Siema, witam w kolejnym odcinku Margonem i dzisiaj kolejny odcinek, no bo dwa pod rząd, wczoraj dodali event, dzisiaj jest minievent lipcowy i tak jak mówiłem we wczorajszym odcinku, mamy tutaj błogosławieństwa na expa z potworów, z questów, no i jeszcze drop zwiększony. I tak jak mówiłem, jak komuś zależy na expie z questów eventowych, to żeby wczoraj nie robił, tylko dzisiaj odpalił sobie expa na questy. Dodatkowe chyba 60%, bo dogrywam ten dźwięk po nagraniu tych questów i odcinka. Taki krótszy odcinek, ale chciałem wstawić. Zrobimy sobie jeszcze dwa questy eventowe. Pierwszy zacząłem właśnie i tutaj trochę biegania po czerwonej mapce na mumiach. Nie wiem, jak to z mniejszymi levelami wygląda, ale mumie chyba nie są agresywne, więc nie powinny atakować. Ja miałem takiego pecha, że trafił się tutaj natrętny 200 level i jak zrobiłem tą łamigłówkę tutaj z tymi rurkami, no to biegłem do następnego miejsca i mnie niestety zaatakował, ale z tej loterii eventowej na szczęście miałem jakieś odnowienia, no skrócenie odnowienia po prostu. Użyłem sobie jedno, trochę poczekałem i tyle, no nic z tym nie zrobię. Na szczęście na mnie nie czekał, tylko po prostu raz mnie zabił, bo napisał, że się nudził i sobie poszedł. A ja wróciłem i dokończyłem questa. O, teraz chyba nawet widać, jak mnie łepek goni. No ale no co zrobisz? Nic nie zrobisz. 200 level kontra 150, <laughs> nie ma szans. Wracając do mini eventu lipcowego, mamy jeszcze 100 teleportów do Taty Tomasza, możemy się tepać na ekspowiska, tam na różne przedziały levelowe, na które chcemy. Było napisane na blogu, że trochę zmienili te teleporty, nie wiem w jaki sposób i jak, ale pod koniec odcinka tepnąłem się niby na 150 ekspowisko, 150 level i to była czarna perła i tam są 170 w grupkach po 3. Nie dałem rady niestety. Może jakbym miał błogo na heala, a nie na expa, to wtedy może dałbym radę, nie wiem. A tak ogólnie, no to dzisiaj wlatuje jeszcze odcinek z 7 Daysa. Udało się zebrać ekipę oprócz tam jednej osoby, bo <laughs> nie zdążyła pobrać, a musieliśmy grać, no bo inni nie mieliby później czasu. Zrobiliśmy hordę, nawet fajnie było. I trochę skipnęliśmy tak poza nagrywaniem, graliśmy. Może coś tam dodam, pomontuję, albo będą z tego po prostu jakieś shortsy, TikToki. Planuję dzisiaj jeszcze nagrać Frostpunka, bo na Xbox Passie dwójeczka weszła wczoraj. Miałem wczoraj nagrać, ale nie wyrobiłem się z czasem. Dzisiaj mam trochę więcej, więc ponagrywam i możliwe, że jutro jakiś streamek będzie robiony, tylko pewnie wieczorem.
No to chyba tyle w tym odcinku. Tutaj dokończę sobie, po prostu zwiększę tempo i tyle. To sobie tam doleci do końca i dziękuję za obejrzenie i zapraszam do innych odcinków. Cześć!